Cześć, dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale Droga Inwestorko, drogi inwestorze, dzień dobry. Dzisiaj takie szybkie nagranie, bo dzieje się na giełdzie papierów wartościowych w WIG-u dwadzieścia, w M WIG-u czterdzieści, głównie za sprawą trzech spółek, trzech podmiotów, czyli P G E, Tauron oraz Enea, a wszystko za sprawą informacji, z którą spotkaliśmy się w weekend. NABE coraz bliżej. Rząd zaproponował warunki przejęcia aktywów węglowych czterech największych spółek sektora energetycznego. No i te trzy przede wszystkim wystrzeliły na początku notowań jeszcze przed godziną dziewiątą, kiedy obserwowaliśmy teoretyczne kursy otwarcia notowań na P G E. Może nie widzieliśmy jakiejś euforii, bo to był T K O w okolicach pięć do sześciu procent na plusie. Natomiast już rano widzieliśmy teoretyczne kursy otwarcia na akcjach Tauron czy Enea w okolicach plus dwudziestu, kiedy sesja o godzinie dziewiątej wystartowała. No to jeszcze zawieszenie trwało w najlepsze, ale animator rynku kilka minut po dziewiątej zdecydował się na już dołączenie tych dwóch spółek także do notowań z dwudziestoprocentowym wzrostem, no a te wzrosty jeszcze po drodze się zwiększały, ale zobaczmy na sam komunikat, żebyśmy tak mniej więcej znali przynajmniej przyczyny tego właśnie wzrostu całego WIG Energia, no i głównych oczywiście przy okazji składowych. Bardzo długo już od lat o tym się mówi, że mimo wszystko te nierentowne aktywa węglowe ciążą spółkom sektora energetycznego i przez to też te potencjalne wzrosty energetyki spółek, które też nieźle zarabiały, co by nie mówić, w ostatnim czasie te kursy były blokowane, wyceny były z jednej strony atrakcyjne, ale z drugiej strony przez tę blokadę, no po prostu inwestorzy też nie do końca interesowali się sektorem, wiedząc, że no ta blokada może wzrosty jakkolwiek zatrzymywać. No a po co inwestować w sektor, gdzie nie widzimy do końca tego potencjału wzrostowego, przynajmniej w krótkim, średnim terminie. No i podczas ostatniego wystąpienia właśnie P G E, Enea, Tauron i Energa otrzymało Skarbu Państwa reprezentowanego przez ministra aktywów państwowych propozycję niewiążącego, to bardzo ważne, dokumentu podsumowującego warunki transakcji przejęcia aktywów węglowych celem utworzenia NABE, czyli Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego. No i tutaj Przede wszystkim chodzi o propozycję ceny nabycia akcji spółek zależnych, kluczowe warunki ekonomiczno-prawne przeprowadzenia transakcji, w tym kluczowe postanowienia przedwstępnej umowy sprzedaży oraz przyrzeczonej umowy sprzedaży, a także proponowany mechanizm rozliczenia długu wewnątrzgrupowego. To jest bardzo istotne, bo sama wartość poszczególnych tych akcji <clears throat> spółek zależnych, jak zaraz zobaczymy, niekoniecznie jest jakaś bardzo wysoka, ale już stricte no, długi są spore po prostu i tutaj właśnie, biorąc pod uwagę, że te długi zostaną, mają zostać spółkom energetycznym spłacone, to jest przede wszystkim ten dobry news wyceniany podczas poniedziałkowej sesji właśnie przez inwestorów. No i te dynamiczne wzrosty są widoczne. Jeżeli chodzi o P G E, no to tutaj sto procent akcji P G E G E K i tutaj mają zostać zakupione te udziały za osiemset czterdzieści dziewięć milionów złotych. Natomiast warto dodać, że tutaj spłata zadłużenia w kwocie pięć przecinek cztery miliarda podlegać ma mieć miejsce w ciągu ośmiu lat od momentu zawarcia i aż siedemdziesiąt procent długu zostanie objęte gwarancją ze strony Skarbu Państwa, więc nawet gdyby po drodze coś tam się złego jeszcze po drodze przydarzyło, no to jeżeli ostatecznie nie wszystkie ustalenia w tej formie zostaną tutaj doprecyzowane, no to nawet jeżeli by to nie miało być sto procent, to tak czy inaczej siedemdziesiąt procent z pięciu miliardów, no to jest przecież, to jest przecież sporo, to jest jakieś trzy i pół miliarda złotych, trzy i pół nawet z kawałkiem jeszcze małym, bo to zero przecinek cztery można byłoby rozbić, więc informacja bardzo dobra dla P G E. Natomiast no oczywiście udział w kapitalizacji no, jest na tyle wyceniany, że no, kurs drożeje o kilkanaście procent. Inaczej to wygląda w przypadku tych mniejszych spółek z mniejszą kapitalizacją rynkową, czyli Enea i Tauron, gdzie po pierwsze sprzedaż udziałów Enea Wytwarzanie to prawie dwa i pół miliarda złotych, jeszcze dodatkowo Enea, Enea Elektrownia Połaniec za sześćset trzydzieści milionów złotych i dług w wysokości dwa przecinek cztery miliarda spłacony na podobnych warunkach co w przypadku P G E, więc tutaj łączna wartość nawet wyższa niż w przypadku P G E, stąd też ten wzrost jest również bardzo dynamiczny, wyższy zdecydowanie niż w przypadku P G E. Za moment na te wzrosty jeszcze spojrzymy. I na koniec Tauron. Tutaj sprzedaż Tauron Wytwarzanie, można powiedzieć, że za symboliczną złotówkę, jeżeli tu jakieś błędy nie powstały, a raczej nie, bo patrzyłem też w innych źródłach. I właśnie do tego zadłużenie w wysokości aż sześć przecinek trzy miliarda złotych. Zadłużenie do dnia zamknięcia zostanie zmniejszone o sześćset pięćdziesiąt dwa miliony w związku z konwersją części istniejącego długu Tauron Wytwarzanie wobec sprzedającego na kapitał własny spółki. Część zadłużenia Tauron Wytwarzanie wobec sprzedającego w kwocie dwa przecinek jeden miliarda podlegać będzie spłacie przez okres ośmiu lat, czyli podobnie od zamknięcia, a spłata zostanie, spłatą zostanie objęta ze Skarbu Państwa i to też tak właśnie siedemdziesiąt procent, to też właśnie ta gwarancja, która miała miejsce powyżej. No i tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o Energę, to tak już uzupełniając, Energa Elektrownia Ostrołęka, udziały blisko dziewięćdziesięcioprocentowe, sto pięćdziesiąt milionów złotych, tak wynika z komunikatu. Przejdźmy już do notowań, ale zanim jeszcze notowania, to chciałbym, żebyśmy się jeszcze tutaj wszyscy upewnili, jak to wygląda. P G E, jeżeli chodzi o spółki z WIG dwadzieścia, no jest na miejscu pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, na miejscu dwunastym w kontekście udziału pakietu jest to dwa przecinek sześć procent, więc nawet ten dziesięcioprocentowy wzrost aż tak wiele nie wnosi, wnosi powiedzmy około zero przecinek trzy procent w poniedziałkową zmienność na indeksie WIG dwadzieścia. Natomiast jeżeli chodzi o Tauron i o Eneę, no to jesteśmy nieco wyżej może w tej hierarchii, bo na piątym miejscu Tauron z ponad pięcioprocentowym wpływem na indeks i Enea trzyprocentowy wpływ. I też warto tutaj spojrzeć, jeden procent aż udziału w M WIG, jeden procent wpływu na dzisiejszą zmianę, poniedziałkową zmianę to ten dwudziestoprocentowy wzrost na Tauronie i zero przecinek sześć procent to dwudziestojednoprocentowy wzrost na akcjach Enei. Tak to tutaj wygląda. Jeżeli chodzi już stricte o notowania, początek sesji wzrostowy na WIG dwadzieścia. Natomiast jeżeli chodzi już stricte o energetykę, wzrosty nam nieznacznie stopniały, bo już na WIG Energia prawie że dwa tysiące siedemset testowaliśmy, teraz te wzrosty są nieco niższe, były już trzydziestoprocentowe wzrosty na akcjach Enei. W tej chwili Enea plus dwadzieścia cztery, Tauron dwadzieścia jeden, P G E dwanaście procent nad kreską. Do tych wzrostów też podpinają się inne spółki z WIG Energia, jak Zepak, Kogeneracja czy Photon Energy, ale to już, e, spółki, które nie ko-, no, nie mają po prostu związku z tymi konkretnymi uregulowaniami. W przypadku Zepak to między innymi ostatnie informacje dotyczące kolejnego małego kroku w kierunku właśnie energetyki, e, jądrowej w Polsce. Wiemy o tym, że Zepak będzie w tym procederze, e, zaangażowany. Obroty bardzo wysokie, zobaczmy, po dwadzieścia kilka na Enei P G, trzydzieści aż osiem miliardów złotych na akcjach Taurona po czterdziestu minutach handlu, więc wygląda to naprawdę dobrze. W całym indeksie M WIG oczywiście tutaj też zdecydowanie liderują Enea i Tauron z tym swoim wzrostem, a WIG-u dwadzieścia oczywiście lideruje bardzo zdecydowanie P G E z dwunastoprocentowym umocnieniem. Możemy oczywiście też spojrzeć na partnera tego naszego nagrania, X T B oczywiście. No i tutaj korzystając z platformy Xstation możemy kupować oczywiście akcje. No i tutaj trzeba pamiętać o tym, że w przypadku akcji mamy do stu tysięcy euro miesięcznie darmowego, darmowych transakcji, do takiego obrotu, czyli nie musimy w ogóle spoglądać na prowizję do tych czterystu kilkudziesięciu tysięcy złotych, co, e, znacząco zwiększa atrakcyjność inwestycji, ale dodatkowo, jeżeli sobie wyszukamy tutaj, no choćby P G E, <clears throat> no to widzimy, że mamy S T C, czyli akcje, i S T C C F D, czyli akcje C F D. No i jeżeli wybierzemy tę akcję C F D, no to, y, mamy tutaj w przypadku P G E widzimy ten dynamiczny wzrost, y, pokonanie ośmiu złotych, ale jak klikniemy sobie, y, do Wejdziemy do okienka transakcyjnego, no widzimy, że tutaj świeci nam się także opcja sell, bo możemy zarówno na wzrost rozgrywać akcje, jak i na spadki. I tutaj załóżmy, weźmy sobie na przykładzie, niech będzie, że czterysta akcji, żeby to był plus minus tysiąc złotych inwestycji. No i po dźwigni finansowej my zainwestujemy dziewięćset siedemdziesiąt, a nasza inwestycja będzie mieć wartość trzy przecinek dwa tysiąca złotych. Możemy otwierać pozycję zarówno na wzrost, jak i na spadki. Trzeba pamiętać po pierwsze o spreadzie, czyli o tej różnicy kursowej, która z automatu na początku będzie dla nas stratą, no ale zawsze ten spread występuje, tutaj nie ma jakiegoś dodatkowego jeszcze zaskoczenia. Natomiast no, siłą rzeczy, biorąc pod uwagę dźwignię finansową, on jest nieco wyższy, ale też za tysiąc złotych inwestycji mamy ekspozycję na trzy przecinek dwa tysiąca złotych w tym przypadku. Jeżeli byłaby to pozycja na spadki, nie musimy żadnej dodatkowej prowizji związanej z utrzymaniem pozycji płacić, a jeżeli byłaby to pozycja na wzrost, no to tutaj dzienny swap przy tej wielkości pozycji to jest złotówka, czyli codziennie taką opłatę będziemy musieli zapłacić złotówka, jeden grosz, jeżeli byśmy chcieli naszą pozycję na wzrosty na rachunku przetrzymywać. Wkleję oczywiście w opisie do tego materiału na czacie link do platformy, gdybyście chcieli skorzystać, spróbować swoich sił, skorzystać, sprawdzić ofertę partnera, czyli właśnie X T B, no to zachęcam, zapraszam, bo jeżeli zdecydujecie się na założenie konta z linku, który wkleję, to dla Was bez różnicy, a dodatkowo jeszcze wesprzecie kanał właśnie korzystając z linku afiliacyjnego. Więc to jeżeli chodzi o P G E. Dodatkowo szybko jeszcze o indeksie WIG Energia, który dzisiaj wystrzelił o te ponad dziesięć procent, oderwał się znacząco od poziomu oporu, który mamy w rejonach dwa tysiące czterysta, do którego w ostatnim czasie po raz trzeci w ostatnich miesiącach dobijaliśmy, natomiast brakowało paliwa do tego, żeby ten pułap pokonać. Niemniej jednak wzrosty po komunikacie o tym, że NABE coraz bliżej, pozwoliły no, ten poziom znacząco przeskoczyć. Oczywiście luka wzrostowa tutaj powstała, na co, na co też trzeba uważać. No i zmierzamy w kierunku prawdopodobnie dwa tysiące osiemset, trzy tysiące, czyli w kierunku tych szczytów jeszcze sprzed dwunastu miesięcy, gdzie właśnie się zatrzymaliśmy w okresie wakacyjnym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Niemniej w mojej opinii droga usłana różami nie będzie ze względu na tempo, dynamikę tych wzrostów i na luki wzrostowe, które powstały i które oczywiście są do zamknięcia. Akcje P G E z kilkunastoprocentowym wzrostem zmierzają w kierunku osiem pięćdziesiąt. Tutaj mamy strefę oporową, która też oczywiście no, nie jest jakimś skrajnie wysokim pułapem, bo przypomnę, że no jeszcze rok temu za jedną akcję płaciliśmy ponad dziesięć złotych, więc był to poziom jeszcze o dwadzieścia pięć procent wyższy od tego, który mamy obecnie na kursie, więc tutaj ten potencjał do wzrostu jest znaczący. Jeżeli chodzi o Tauron, tu z kolei duża część tego wzrostu już została dzisiaj zrealizowana, bo mimo wszystko to nie tak jak w przypadku P G dziesięć, a ponad dwadzieścia procent. No i tutaj z automatu do oporu doszliśmy do tego pierwszego, do strefy w okolicach trzy pięćdziesiąt, gdzie byliśmy właśnie dokładnie dwanaście miesięcy temu, więc tutaj już można powiedzieć, że ten zasięg poniekąd został zrealizowany, ale szczyt z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, który kilkukrotnie testowaliśmy, to okolica z kolei trzy osiemdziesiąt sześć i to może być ten punkt docelowy właśnie też w krótkim terminie na akcjach Taurona. I jeszcze zobaczmy na Eneę, jak tu wygląda z kolei sytuacja. Dzisiaj wzrost przez moment był najwyższy, bo nawet trzydziestoprocentowy, dobiliśmy do poziomu dziewięciu złotych. No i tutaj też tę strefę ważną, oporową, no, którą też nazwaliśmy strefą docelową, pokonaliśmy, choć niewykluczone, że jakaś realizacja po tym dynamicznym wzroście i cofnięcie gdzieś w okolice osiem, osiem pięćdziesiąt może tutaj mieć miejsce jak najbardziej na akcjach Enei. Natomiast punktem docelowym, tu akurat podobnie jak w przypadku P G, będzie okolica już dwucyfrowego poziomu w ujęciu złotówkowym, czyli okolic właśnie dziesięć złotych, dziesięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Od teraz to jeszcze potencjał do kilkunastoprocentowego wzrostu tutaj jest. Dziękuję Wam, drodzy widzowie, za wysłuchanie tego naszego materiału. Zapraszam do sprawdzenia oczywiście oferty partnera tego nagrania X T B. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Zachęcam do zostawienia kciuków, subskrypcji oczywiście. Jeżeli ktoś chciałby dołączyć do grona wspierających kanał, link znajdziecie w opisie. To lista wspierających z całego miesiąca czerwca, a wszyscy wspierający kanał w lipcu będą wyświetlani we wszystkich materiałach w analogiczny sposób przez cały sierpień. I na koniec kciuki, subskrypcje z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco zarówno z materiałami wideo, z takimi odcinkami jak choćby ten, jak i z wszystkimi naszymi materiałami na żywo, które zazwyczaj trwają ponad godzinę, gdzie wspólnie sobie dyskutujemy o sytuacji na rynku. Do usłyszenia.